Cześć, z tej strony Daniel. Chciałem Wam zaprezentować dzisiaj modelik. Jest to WPL C24 po naprawdę sporych przeróbkach. Aktualnie to jest pakowana chyba pięciokrotność wartość tego modelu. Chociaż ciężko to powiedzieć, że to jest pięciokrotność, ponieważ no, wymienione jest, można powiedzieć, prawie wszystko, a sam model jest po prostu tani w zakupie, także nie patrzcie na to. Model kosztuje u mnie 30 funtów. O Jezu, przyszło coś, przepraszam. Model kosztuje 30 funtów, ja wpakowałem już jakieś około 100, 120 może. Zmienione jest prawie wszystko. Oryginalnie chyba została tylko i wyłącznie rama, buda i może jakieś kawałki śrubek, plastików i ten. Wszystko jest pozmieniane, także tak. Zacznijmy może od początku. Spod spodu, tu się chyba najwięcej zmieniło. Pojawił się silnik klasy 370 z dwubiegową skrzynią biegów, która znajduje się tutaj. Następnie wymieniłem wały na metalowe, kupiłem cały pakiet metalowy. To są wały ponoć kardana, nie na krzyżakach, na kuleczkach, o wiele lepiej się sprawują. W środku są metalowe zębatki. Metalowe zębatki ataku i odbiorcze w dyferencjałach. Dodatkowo ośki są łożyskowane na łożyskach, tak samo jak te zębatki tutaj od ataku. Piasty kół są metalowe, są przykręcane. Polecam od razu kupić klej do gwintów, ponieważ odklejają się. Znaczy odklejają, przepraszam. Odkręcają się po prostu i zdarzyło mi się tak, że po prostu jechałem i mi piasta cała odpadła. To jest tak. Tutaj znajduje się włącznik. Przerobiłem to ze względu na to, że tutaj się po prostu nie mieścił. Znaczy mieścił się, ale on jest fabrycznie mniejszy. Przepraszam, oryginał jest większy niż ten, co tutaj jest. I nie da się po prostu tego modelu całego włączyć. Zmieniłem też opony. Opony są oryginalne z kita, nie RTR. Jak widać, są naprawdę mięciutkie. Sporo lepiej teraz modelik jeździ, pracuje. Zobaczcie, oczywiście muszą być podklejone, ponieważ spadają. Szczególnie na trawersach. Co tu jeszcze? Została zmieniona aparatura na Austar A6XS, ax6s bodajże, tak. Jest to czterokanałowa aparatura. Tak ona wygląda. Tutaj mamy gaz, hamulec. Tu się posłużę lewo, prawo.
Trymowanie kanałów i osobne jeszcze 4 kanały. Tutaj będzie prawdopodobnie światła, którego jeszcze nie ma wtyczki, żeby zamocować. Teraz tak, jeśli chodzi o jazdę, zmieniło się naprawdę wszystko, tak? Model podjeżdża teraz dosłownie wszędzie. Pojawiło się Escape ESC 20A. Także gaz proporcjonalny został troszeczkę lepiej, można to lepiej wykorzystać. Pojawiło się również serwo proporcjonalne, teraz nie jest zero-jedynkowe, jest oryginalne jak w kicie. Pozwolę sobie modelik włączyć. O, może momencik jeszcze pokażę. Tam w środku jest włącznik, na miejscu kierowcy. Tutaj. Widzicie? Jest to taki mój mały pomysł. Uwaga, włączamy. Włączamy aparaturę. I widzicie, serwo jest proporcjonalne. Teraz jest bodajże załączony drugi bieg. Pokażę, może nie wiem, czy to zadziała. Należy patrzeć tutaj. To jest ten piston, przepraszam, w angielsku dźwignia zmiany biegów. Tu znajduje się serwo. To jest dwójka, to jest jedynka. Dwójka, jedynka. Tak, i no na takiej zasadzie działa. To jest jedyneczka, dwójka. Jedyneczka, dwójka. Także naprawdę jeździ teraz kosmos. Podjeżdża pod większości podjazdów. Ja się tutaj będę, pobawimy się tutaj chwilkę. Jesteśmy w parku w okolicy mojego domu. Oj, przepraszam, pobawimy się tu chwilkę. Tak, to jest wyjmowalne. Pobawimy się tutaj chwilkę. Pokażę Wam, jak ten cały model teraz jeździ. Podjeżdża pod takie górki, gdzie naprawdę ciężko nawet podejść. Także... Oj, momencik, pojechał. Pierw wyłączajcie model. Pierw wyłączajcie model, później aparaturę. Nie tak jak teraz, bo widzicie, mi odjechał na wstecznym. Także do usłyszenia, cześć.
Pamiętacie może ujęcie? Tutaj nie mógł podjechać modelik. Miał silnik 130 wtedy. Teraz zobacz, patrzcie. To jest drugi bieg. Ale żeby nie było za bardzo nietrialowo, przełączamy na jedyneczkę. Patrzcie. Aż, widzicie? Bez żadnego problemu. No, dla WPL-a to jest chwila prawdy. To jest drugi bieg, chłopaki. Drugi bieg, to jest naprawdę stroma góreczka. Ja tu stoję na kucka i szczytu nie widzę. O, ci tak pokażę może. Tak, to jest naprawdę spora górka dla WPL-a. Spróbujemy podjechać prawą stroną. Albo nie, spróbujemy pierw z lewej. Tutaj, tak? Spróbujemy pierw z lewej. Na dwójce, żeby nie było. Pełna pi. Zobaczcie. Podjechał. Ale chłopaki, patrzcie na to. Patrzcie na to. Czy wy to widzicie, tą góreczkę tutaj? Ja jestem na samej górze teraz. Uwierzcie mi bądź nie, ale WPL pod tą górkę podjedzie. Zjedziemy bardziej trialowo. Jest za stromo. To jest zapięta jedyneczka teraz.
Nie wiem, czy to widać, ale opona naprawdę jest mięciutka. Już na takim flaczku małym jedzie. No wykrzyż nie jest imponujący, chłopaki, naprawdę, ale spróbujemy to jakoś ogarnąć tutaj. Się oddalę trochę, bo to jest trochę niebezpiecznie dla mnie. Próbujemy. Powolutku. Puściłem gaz, chłopaki. Zjeżdżam na samej jedynce. Tylko troszeczkę przygazowuję, bo staję jeszcze. Jest jedynka. Widzicie, górka jest naprawdę stroma. Oj. Trochę wstecz. Do przodu. Patrz. WPL C24. Op. Ale go podniosło, widzieliście? No, uwaga. Nie wiem, widać? Widać, nie? Ups, sasa. Ale wytrzymał. Żeby nie było, jeździ dalej. Wszystko działa. Jak na WPL-a, chłopaki. O, wytrzymały jest. Bardzo. Fakt faktem, ta paka się zdejmuje, ale myślałem, że snorkel zgubiłem, ale nie. Także ja idę sobie jeszcze pojeździć. A was, no, polecam, jeżeli macie dodatkowe, znaczy dodatkowe, jeśli macie jakiś problem ze znalezieniem modelu do 500 zł, to się nada w zupełności, naprawdę. Macie tu wszystko, wszystko dalej działa. Jedynka, dwójka, skręt. To dalej wszystko pięknie chodzi, nie? Ja się już tutaj bawię może nie wiem ile, z 20 minut i on dalej ma prąd.